Jak to jest, kiedy polityk z wieloletnim stażem, doświadczony samorządowiec wsiada na rower, jedzie do Lichenia, to coś nim kierowało, coś nim powodowało. Co się stało takiego?
A przede wszystkim ja, jeśli złożyłem jakieś przyrzeczenie, czy złożyłem publiczną deklarację, to staram się ją wypełnić. A tak się złożyło, że właśnie... Nie, tfu, tfu.
Eugeniusz Kłopotek to doświadczony polityk, były poseł z ramienia P S L, obecnie wójt Warlubia, małej miejscowości na skraju województwa kujawsko-pomorskiego. Pewnego dnia obudził się, wsiadł na zwyczajny, turystyczny rower i sam wyruszył na rowerową pielgrzymkę do Lichenia. Pokonanie ponad dwustu kilometrów zajęło mu trzy dni. Zabrał ze sobą zapas wody, przybory kosmetyczne, ubrania na zmianę i żadnej żywności. Jak się zakończyła ta eskapada i skąd ten pomysł? Za chwilę wszystko się wyjaśni.
Przede wszystkim wychodzę z założenia, że danego słowa trzeba dotrzymywać. Kiedy byłem zaproszony do jednej ze stacji telewizyjnych na bożonarodzeniowe spotkanie i wówczas była mowa też o zbliżających się tegorocznych wyborach parlamentarnych, ja wówczas złożyłem taką deklarację. Jeśli opozycja pójdzie jednym blokiem do wyborów, to siadam na rower i jako pielgrzymkę dziękczynną wykonam trasę do Częstochowy. To jest ponad czterysta kilometrów. Tak sobie pomyślałem, o gdzieś siedemdziesiąt kilometrów dziennie powinno, sześć dni powinno wystarczyć. No ale okazuje się, że opozycja nie idzie jednym blokiem, idzie w kilku blokach. No to wówczas, żałując tego, że tak się nie stało, mówię, dobra, pojadę z pielgrzymką pokutną do Lichenia. Bliżej, dwieście dwadzieścia dwa kilometry, bo tyle akurat zrobiłem przez te trzy dni. Jednak kiedy już decyzje zapadły, kto jak idzie w tych wyborach, rozpoczęła się kampania wyborcza, na prośbę mojej żony Agnieszki zmodyfikowałem tę moją intencję. Bardziej neutralną ją zrobiłem, żeby już nie dołować tej opozycji. I pojechałem w intencji rozważnego wyboru Polaków i odbudowania wspólnoty po piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czy się uda? Zobaczymy. Dojechałem w każdym bądź razie.
No, <clears throat> na pewno łatwo nie było, bo do pokonania taka, taki szmat drogi, no to rzeczywiście trzeba było się zmierzyć ze swoimi słabościami.
Począwszy od sprzętu <clears throat> rowerowego, a znając, znając zacięcie, to raczej to nie był sprzęt profesjonalny, tylko turystyczny.
Zwykły turystyczny rower.
Tak, więc pewnie był załadowany jakimiś podstawowymi rzeczami typu jedzenie, picie, być może namiot.
<laughs>
Jak to wyglądała ta podróż?
Nie. Już miałem z góry ustalone miejsca noclegowe, mianowicie pierwszy nocleg koło Bydgoszczy, bo ze Śliwic ruszałem z miejsca zamieszkania, niedaleko Bydgoszczy, w gminie Sicienko u syna, po przejechaniu siedemdziesięciu czterech kilometrów. Drugi etap we wtorek był najtrudniejszy, bo osiemdziesiąt osiem kilometrów i był taki ten nieciekawy yy, upał był taki, taka wilgotność, duchota taka była, ale dojechałem do Janikowa. I na, na trzeci dzień to już był bułka z masłem, to było mianowicie sześćdziesiąt kilometrów do samego Lichenia. Co miałem? No przede wszystkim trzy koszulki na zmianę. <laughs> Wiadomo, całą ten ubiór podstawowy na zmianę. Do tego oczywiście kosmetyki, no bo ten ręcznik trzeba mieć i wodę. Jedzenia nie brałem żadnego, jedzenie, mówię, zawsze można po drodze zjeść, nie? I nie było problemów. Najtrudniejszy był drugi dzień. I tak sobie pomyślałem, nawet żartobliwie już kiedyś mówiłem, jak mówiłem, że jadę do Lichenia. Gdyby się jednak okazało, że jeszcze w ostatnim moment, momencie doszłoby do porozumienia z Koalicją Obywatelską, to bym przeciągnął te trzy dni dodatkowe do Częstochowy, bo to kolejne dwieście kilometrów. Ale już byłem w takiej, w takim gazie, że spokojnie bym dojechał. <laughs> Szaleństwo.
Kompletne szaleństwo. <laughs> No ale ja się tego spodziewałem, także to nic, żadnego zaskoczenia nie ma. I co? Dojechaliśmy do, do Lichenia, marsz do kościoła, jakaś modlitwa, jakaś msza i powrót dalej na dwóch kółkach, czy już przyjechali?
Nie, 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 już tu byłem przezorny i ubezpieczony. Mówię do Agnieszki, do małżonki, słuchaj, z Lichenia zwłoki musisz do domu przywieźć. I żona rzeczywiście przyjechała, ale też proszę zauważyć jedną rzecz. Ci, którzy zapowiadali pogodę, że nadchodzi ten front burzowy, deszcze.
Tak, tak.
I rzeczywiście od zachodu on szedł, w tym trzecim dniu, w środę.
No, myślałem. Tak, tak.
Dojechałem do Lichenia. Postawiłem rower przy bazylice, żeby zrobić sobie jedno zdjęcie, żeby to jest prawdą, i za chwilę jak plunęło, jak trzasnęło, no miałem ogromne szczęście. A więc Bozia chyba nade mną, albo Matka Boska czuwała.
Czy ta poważna podróż do Lichenia zapoczątkowała, zapoczątkowana była jakimś treningiem intensywnym przed tym wyjazdem? Jak to wyglądało?
Znaczy ja po pierwsze bardzo lubię rowerami jeździć, ale mieliśmy taki sprawdzian, mianowicie po raz kolejny, po raz drugi właściwie organizowaliśmy, organizowaliśmy jako gmina w Warlubie taki rajd kujawsko-pomorskie na rowery po terenie gminy Warlubie, Josie i nawet Jeżewo.
Ta trasa liczyła trzydzieści sześć i pół kilometra. Ja teraz się zastanawiałem, czy z tych Śliwic, bo biorę udział w takim rajdzie, było dwieście osiemdziesiąt uczestników. No i teraz się zastanawiałem, czy z tych Śliwic jechać samochodem, mając rower zapakowany, czy jednak w tych Śliwicach wsiąść na rower, dojechać do gminy Warlubie, objechać z nimi trasę i wrócić z powrotem do yy, Śliwic. I tak zrobiłem, ponad dziewięćdziesiąt kilometrów. O, mówię, forma jest. Ja wam taką anegdotę jeszcze powiem, ale to był fakt autentyczny.
Niesamowite.
To było już kilkanaście ładnych lat temu. W przeddzień Bożego Ciała postanowiłem pojechać rowerem z Bydgoszczy do Męcikału, tam do, do, do Brus, do gminy Brus. I
No to też jest na Warlubie, nie?
Znamy jeździłem tam ja, ale
ponad sto dziesięć kilometrów prawie, nie?
No właśnie.
Bo jeszcze bokiem i tak dalej.
jest kawał drogi.
I proszę sobie wyobrazić, przezorny zawsze ubezpieczony. Mianowicie jak dojechałem do Cekcyna, a mówię, wejdę do sklepu i kupię sobie dwa Red Bulle.
Tak. Tak.
Nie?
Tak.
Pojechałem dalej i oko, w pobliżu Wozi Wody zrobiłem sobie postój, to było siedemdziesiąt kilka kilometrów. Mówię, nie dam rady. A jeszcze ponad trzydzieści. No nie dam rady dojechać, nie? Odcięło prąd zupełnie. Ale wypiłem te dwa Red Bulle, tak jak Adam Małysz mówił, <laughs> nie bułka i Red Bull. I słuchajcie, dojechałem.